Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem VolturusPanic i jest ze mną dzisiaj Turo.
Siema wszystkim.
Zapraszam was na jego kanał, ponieważ tworzymy nową serię w Dead Island Story.
<laughs>
Dobra, to jaką dzisiaj mamy misję?
Trzeba zdobyć kartę do tego środka
A, okej.
bezpiecznego. Czekaj, zaraz ci powiem dokładnie.
Ja sobie drinka walnę.
Drinkujesz?
No ba, klasycznie. Hop. No, butlą z gazem tak daleko rzucić.
Zadanie to jest tak. Paszport do życia. Tak brzmi nazwa misji i celem jest znalezienie karty do numer 11. No to chyba zaczynamy, nie? Bo szkoda czasu.
No. Wiesz co, czekaj, może pójdźmy jeszcze tam, bo tam będzie nożyk. Ja bym siekał ładnie, bo wybrałem kobietę, która ma bonus do broni białej.
To chodź.
Co ty pięściami będziesz klepał?
Ja tam na razie pięść.
<laughs>
This is not right.
Yeah. Soczyście. No tu jest jeszcze Brudas. Chodź tu, masz. To wiesz co, ty możesz kroić tego tutaj, w toalecie. Ten pięściami rozklepał, Jezu.
No, dwie sztuki poszedł.
Jak Wojciech sobie zaklepie.
<clears throat>
Dobra. Come.
Ale gdzie jest ten nożyk?
No tutaj, koleś przy samochodzie.
A, dobrze.
Będzie uwięziony. No już, że mordę.
This thing is almost useless now.
<laughs> Ale się składają. Jeszcze gdzieś. O, tu jesteś. No, żyją.
No co anybody, no wyłaź tam.
Dobra. Jeszcze ten był pod samochodem. Jeszcze ten jest.
Dubnął się w samochodzie.
<laughs>
On tak jakoś wystawał z szyby i tak jakby był w samochodzie perfidnie.
You want to come with me? I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk.
Tak.
Maybe you'll find something that'll come in handy.
No dawaj tu.
Co my tu mamy? Noży. Wezmę energetyka. Tigera się napiję.
Dobra, rozkładamy kompa.
What do we have here?
<laughs> Unboxing.
There. Take whatever you
Forsa.
Dobra, wziąłem to, co mi potrzebne.
want.
Teraz tu jest warsztat. No to sobie pójdę, coś ulepszę. Ulepsz. Zaraz. Taśma. Drut. Tu jest jakiś Denny. Gada przez radio. Może mu pomożemy później, co?
No teraz trzeba znaleźć tę kartę przede wszystkim. Taki jest cel tego odcinka.
No. Ulepszę sobie nożyk.
No chodź.
No idę, idę. Na maksa go ulepszę. Dobra, możemy iść. To w sumie... Tędy wyjdę lepiej.
Lecimy po tę kartę teraz.
No. Ale sprintuję. Że tyle może wytrzymać, no.
Ale kiepski ten ich sprint.
No. No i dobra, nie narzekajmy.
No nie jest najgorzej, nie? Zagrajmy w Slendera i tam sobie pobiegajmy to.
No tak. <laughs>
<laughs> Dwa kroki. O,
No i już zmęczony. Dobra, tutaj tego.
o proszę, proszę.
Proszę bardzo, żryj to.
How can this be?
Hop.
Kopać.
Pięknie. Jak na Bronxie. Ten strepa jest. Co jak? Ty masz jakiś skill do tego, że gołymi pięściami masz więcej obrażeń?
No.
O. Akceptuję handel. Chcesz pohandlować?
Ogólnie Murzyn, nie? Ma więcej siły w łapach.
No tak. Ale ich kroję. Piękny ten nożyk. No ten idzie no.
O, Mołotowa.
O, koktajl Mołotowa.
A, mam go. Rzucam.
Dobra, pakuj.
Noż, noż.
No.
O, mam jeszcze jednego.
Pyk w mordę.
Ale piszczy.
Żyj to. No i dupo się...
Ty, jak tu teraz przejść?
<laughs> Jaka dupa!
Ej.
Skrojona.
Volturus. O, dobra.
No.
Spaliłem ze dwie osoby.
No i dobrze, niech giną. Tu jeszcze. Ale dostać tak ze szpilki w twarz. A.
Dobra, ja sobie przeszukam to, bo przyda się trochę pieniędzy. Jak znajdziesz to coś ciekawego, to mnie mów.
Dobra.
Oh my God.
Wow.
Oh, God. Oh, my wife.
Dead.
My dad. Oh, fuck. What the fuck do you want from me?
No.
Dobra.
No, nieważne.
Coś tu leży.
Chcesz rurkę?
Nie, nie chcę. Ja na pięści więcej zadaję.
O. A gdzie mój nożyk zawalisty?
Krytyka 250 sko.
Kurde, muszę sobie wziąć ekwipunek.
O. Czemu nie?
Nieszkodliwy nóż nurkowy.
Weź sobie alkohol.
Z tego badziewia. A to podnosi jakieś umiejętności?
Nie, tylko jesteś nawalony. <laughs>
No, spoko. Dronka.
O tu. Radio.
Radio. To co, wyważam drzwi? To tutaj?
No dawaj, dawaj.
O, za pierwszy.
Uff.
Jaka silna kobitka.
O.
Dobra, wziąłem kartę.
Małe przeszukanie.
Co tu jeszcze jest? Pełny ekwipunek. Kurde, niedobrze. Coś muszę wywalić.
Głowa na kiblu.
<laughs> Ale to nie teraz.
O, portfel. Dobra, wracamy.
No. Okej, idziemy, idziemy. O! Ale wiesz co, myślałem, że tu będzie jakoś tak więcej elementów zaskoczenia. A nie jest za bardzo tak.
Znaczy więcej elementów, co masz na myśli?
No zaskoczenia, że wiesz, ten potwór wyskakuje tak znikąd.
Aha.
O, chodź, tu jest fajna babka.
Ale jakby tak wiesz, wyskakiwały też by było trochę ciężko.
No wiem.
Maybe there's something inside.
Trochę wyskakują.
Bateria. Troszeczkę, no ale bez przesady. No na przykład ten mi wyskoczył na twarz, ale już go trochę. Nie. Portfel. Jestem w takim pomieszczeniu, gdzie jest babka na łóżku.
Mam jakiś łamliwy kij tutaj.
Babka na łóżku jest i ona nie jest zombiakiem, a trzeba ją zabić.
Gdzie ty polazłeś w ogóle? Turo.
No masz mnie na mapie.
Mam.
No i o co tu chodzi? Czego ona ten... Chodź, zobacz.
Jak seksownie.
Przepraszam, czy tu było coś kręcone, bo kamery widzę. Muzyka taka, wiesz.
Ej.
To jest plus 18.
Co no właśnie, dokładnie.
No tu jakiegoś pornucha kręcili, a tu widzisz.
<laughs> Tak. Dobra, ej, wyskakuj z niej.
Nie.
O, ty draniu. <laughs> Ja ją zabiję.
<laughs> Nagrywam cię, nagrywam cię.
This is not right.
Ja.
Już wszystko jasne.
Nie żyję. A, walnę sobie drinka. No, alkohol chciałem. Tu jest jakieś pudło. Męczący prowizoryczny nóż. Dobra, niech będzie, tylko czego on się nazywa męczący?
Bo widocznie... No dobra, nie mam pomysłu.
No właśnie. Dobra.
Męczący nóż.
Skaczemy tam do tego ziomka.
No jak mogło się zabić tą gwiazdę porno?
<laughs> To nie jest Dora Venter. To ginie.
Tak. Wbijamy tu i taki napis Brazzers.
<laughs> I że zombiaki jeszcze kręcą pornole.
No no.
Jak z breźnicy.
Szkoda, że tu tego drugiego aktora nie było jeszcze.
<laughs> What the fuck? Śmietnik przeszukałem.
What do we have here?
W śmietniku ostrze piły tarczowe. Ja pierdaczę. To chyba naprawdę była niezła impreza. Okej, okej.
Beautiful. For a moment, you can almost forget.
Beautiful. <laughs> Pierdzieli takie frazy i sentencje, że aż po prostu chce mi się płakać. Jest tu pięknie. Jest tak cudownie.
Brakuje mi tego... Tych takich skoków. Szkoda, jakoś przyzwyczaiłem się.
<laughs>
Że zawsze skaczę z jakichś schodów jak głupi.
Thank God we found you. You did it?
Dobra, dawaj ziomek.
All right.
Udało się, tak.
Wow, udało nam się.
No i dawaj nagrodę. Jeszcze coś ma
Okay, you ready to go out there again? I need you to find a lifeguard station and see if it's safe.
To co, akceptujemy?
No, ale to chyba w tym odcinku to było na tyle, nie?
Dostań się do wieży ratowników. W sumie można jeszcze tą misję, czy nie?
Może już się... <laughs> Nie wiem, a ile masz minut?
Dobra, spoko. No ja mogę w nieskończoność, człowieku.
Tak, tak, w nieskończoność.
<laughs> Nie no, zależy ile mam na dysku miejsca.
10 terabajtów na dysku.
Teraz mam 46 giga. To co, koniec na razie, nie? Akceptujemy. Może akceptujmy, a przejdziemy ją później, w następnym odcinku.
No, no. Dokładnie.
No, także następny odcinek dostajemy się do wieży ratowników. Trzymajcie się, cześć.
Na razie.
Sure.